Cześć, witajcie, tutaj Joker, dziękuję za 100 subskrypcji. Jesteśmy w takiej gierce, to jest odcinek, taki pierwszy odcinek specjalowy. Ja będę grał tylko w tle. I tak, zadawajcie tutaj pytania pod Q&A, bo będą trzy odcinki ze specjalu, to jest pierwszy, drugi odcinek będzie godzinny odcinek z gierki, jakie to zaraz się dowiecie. No, mam nadzieję, że wam się też spodobał ogólnie cały specjal, te odcinki i tak dalej. No i oczywiście też będzie to samo Q&A, to jest tylko tutaj się zadaje pytania do tego filmiku. Teraz tutaj lecimy po 200 subów. Jeszcze w ogóle bardzo, jeszcze raz bardzo wam dziękuję za te, no, taką ilość tych subskrypcji, 100 subów. Bardzo dziękuję, bardzo, bardzo, bardzo. Naprawdę, no bardzo chciałam to bić od jakiegoś dłuższego czasu, lecimy teraz, bo teraz będzie potem być 1000, potem 100 tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Choć jeszcze przynajmniej długa droga. Więc, ale też tak bardzo wam dziękuję. Odcinek ten jest bardzo krótki, bo to są tylko pytania, więc dajcie sobie pytania. Nie na każde odpowiem, ale postaram się odpowiedzieć na każde. No. Więc mam nadzieję, że wam się ogólnie spodoba te odcinki, nawet ten też godzinny odcinek z tego z tej gierki, to na pewno widzę wam się spodoba. No, więc to jest na tyle, chciałem tylko to powiedzieć. No, to wiem, to chciałem to powiedzieć. Zadajcie, się mega cieszę, widzowie, więc zadawajcie pytania. No i to tyle. I to tyle. Więc no. Zadawajcie wszyscy pytania, na tym najbardziej mi zależy. Pa widzowie. Pamiętajcie, by zadawać pytania.